Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, w końcu otrzymaliśmy pierwszy autorski budżet Donalda Tuska i ministra Domańskiego. Sam premier Donald Tusk określił ten budżet jako odpowiedzialny, ale hojny. To jest w połowie prawda. Budżet rzeczywiście jest hojny, ale w żadnym wypadku nie jest odpowiedzialny. Jest wręcz rekordowo nieodpowiedzialny. Mamy zaplanowany rekordowy deficyt budżetowy, a także rekordowy poziom długu. Koszty odsetek również są rekordowe, będą prawie dwa razy wyższe od wydatków na szkolnictwo wyższe i naukę, wyższe od wydatków na osiemset plus, wyższe od wpływów z P I T u. Mamy też zaplanowane rekordowe potrzeby pożyczkowe oraz rekordowy poziom wydatków. A wszystko to we w miarę spokojnej sytuacji. Nie mamy żadnego kryzysu, nie mamy żadnej katastrofy, chyba że wasze rządy określi się mianem katastrofy. Nie toczy się na naszych ziemiach w tym momencie żadna wojna, a mamy rekordowy deficyt i rekordowy dług. To co by się stało, gdyby sytuacja rzeczywiście się pogorszyła, gdybyśmy wpadli w recesję, gdyby pojawiło się jeszcze większe ryzyko konfliktu zbrojnego, jeżeli w tej spokojnej, bezpiecznej sytuacji mamy takie zadłużenie? Przecież jest zaplanowany wzrost P K B na poziomie prawie czterech procent. To jest dużo. Jeżeli przy tak dobrych wynikach gospodarczych my się tak szybko zadłużamy, to coś tu jest mocno nie tak. W liczbach ten budżet wygląda następująco. Dochody są na poziomie sześciuset trzydziestu trzech miliardów złotych, czyli o pięćdziesiąt miliardów mniej niż były zaplanowane, ale nie wykonane rok temu. Z kolei wydatki ustalono na poziomie rekordowych dziewięciuset dwudziestu dwóch miliardach złotych, pięćdziesiąt sześć miliardów złotych więcej niż rok temu. Deficyt państwa znowu rekordowe dwieście osiemdziesiąt dziewięć miliardów złotych, sto pięć miliardów złotych więcej niż rok temu. Jest to nominalnie najwyższy deficyt w historii Polski. Jednocześnie tak wysoki deficyt oznacza, że on stanowi pięćdziesiąt procent zaplanowanych dochodów i jedną trzecią wydatków. Oznacza to, że trzeba by podatki zwiększyć o pięćdziesiąt procent, wpływy z podatków o pięćdziesiąt procent, nie stawki, bo to jeszcze bardziej przez krzywą Laffera, żeby wyjść na zero, żeby nie było żadnego deficytu. Tak straciliście wszelkie hamulce, tak puściliście się poręczy, tak wam peron odjechał razem z całym dworcem, że trzeba by wpływy podatkowe zwiększyć o pięćdziesiąt procent, żeby zbilansować ten budżet. Potrzeby pożyczkowe trzysta sześćdziesiąt siedem miliardów złotych netto, osiemdziesiąt pięć miliardów złotych więcej niż rok temu, a brutto pięćset pięćdziesiąt trzy miliardy złotych, sto cztery miliardy złotych więcej niż rok temu. Musimy się Musimy wygenerować, musimy znaleźć finansowanie na pięćset pięćdziesiąt miliardów złotych tego długu brutto. To ma negatywne konsekwencje dla naszej gospodarki. Ten państwowy dług wypiera dług prywatny, zwiększa oprocentowanie kredytów, utrudnia firmom wzięcie kredytu na jakąś inwestycję. Co więcej, sprawia, że stajemy się bardziej podatni na zagraniczne wpływy. Tu chciałbym przypomnieć sytuację z dwa tysiące jedenastego roku, kiedy nagle, nie wiadomo dlaczego, tak zwane rynki finansowe, zagraniczne banki przestały finansować dług Włoch. Spread, różnica pomiędzy oprocentowaniem długu włoskiego a niemieckiego, obydwa były w euro, doszła do sześciu procent. Silvio Berlusconi został zmuszony do dymisji w ten sposób i zastąpił go człowiek przysłany w teczce z Brukseli, czyli Mario Monti. I parę lat później Timothy Geithner, ówcześnie szef, sekretarz skarbu w Stanach Zjednoczonych, w swoich wspomnieniach napisał, że te rynki finansowe odmówiły finansowania długu Włoch na polecenie najważniejszych polityków z Europy, którzy prosili go, Geithnera, o to, żeby Stany Zjednoczone się przyłączyły do tego spisku mającego na celu obalenie premiera Włoch. To było możliwe tylko dlatego, że Włosi mieli wysokie zadłużenie. Zadłużając się w ten sposób, tworząc potrzebę znalezienia ponad pięciuset miliardów złotych nowego długu, narażacie się na to, że ci sami politycy, którzy obalili Berlusconiego, będą chcieli mieć wpływ na to, kto będzie premierem państwa polskiego. Te tragiczne, wręcz katastrofalne dane tłumaczycie na dwa sposoby. Pierwszy to wzrost wydatków na zbrojenia, a drugi to spłata zobowiązań P F R-u oraz funduszu COVID dziewiętnaście. Obydwa te tłumaczenia są fałszywe. Przede wszystkim, oczywiście zgadzam się, że wydatki na zbrojenia są ważne, nie powinny oczywiście być tak niewydajne jak te dokonywane przez was, natomiast nie da się tłumaczyć tak wysokiego wzrostu wydatków wydatkami na zbrojenia. Przyczyną pierwotną jest to, że w okolicach dwa tysiące dziewiętnastego roku politycy wtedy jeszcze PiS odkryli, że mogą ominąć stabilizacyjną regułę wydatkową poprzez przerzucanie wydatków poza budżet do tych funduszy, które nie były przewidziane przez ustawę o finansach publicznych. W rezultacie tej polityki od dziewiętnastego roku do dwa tysiące dwudziestego czwartego udział wydatków publicznych w naszym P K B wzrósł z czterdziestu jeden do czterdziestu dziewięciu procent. To jest najwięcej w Europie. To jest więcej niż te państwa dobrobytu, czyli Szwecja i Dania. My tak dużo w tym momencie wydajemy. Prawie połowa naszego P K B jest rozdysponowywana, wydawana przez niekompetentnych polityków oraz urzędników. Tak bardzo rozepchaliście nasze państwo. Profesor Andrzej Rzońca, były doradca Platformy Obywatelskiej, autor waszego programu na dwa tysiące dziewiętnasty rok, zauważył. Słucham? Nie powiedziałem, że jest. Niech pani lepiej słucha. Profesor Andrzej Rzońca zauważył. Pani poseł Skowrońska, ja mam prośbę, czy chociaż raz, chociaż raz, jak ja mówię, mogłaby się pani nie drzeć, bo za każdym razem, kiedy tu występuję, pani się drze. Moje małe dzieci są w stanie w ciszy wytrzymać dłużej niż pani. Chociaż raz proszę o niedarcie się, dobrze?
Profesor Andrzej Rzońca wyliczył, że gdyby od dwa tysiące dziewiętnastego roku tempo wzrostu wydatków publicznych było na poziomie tempa wzrostu gospodarczego, czyli to nie jest jakimś wielkim zaciskaniem pasa, to jest rozluźnianiem tego pasa, ale tak powoli, to w tym momencie, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nie mielibyśmy deficytu. Tak? Nie mielibyśmy deficytu, gdybyście zwiększali jedni i drudzy wydatki publiczne w tempie wzrostu gospodarczego. To tempo i tak należałoby do byłoby na piątym miejscu w całej Europie, w całej Unii Europejskiej pod kątem zwiększania wydatków publicznych. To byłoby szybkie tempo, ale dzięki temu nie mieliśmy, nie, nie, byśmy nie mieli teraz deficytu. Co więcej, gdybyśmy dwukrotnie zwiększyli ol-, obecne olbrzymie wydatki zbrojeniowe, i tak deficyt byłby niższy niż jest obecnie. Więc nie tłumaczcie się wydatkami zbrojeniowymi. Cały budżet nam spuchł, nie tylko zbrojenia, i spokojnie moglibyśmy sfinansować te zbrojenia, gdyby nie pozostałe wydatki. Na sam socjal w tym budżecie jest zaplanowane sto pięćdziesiąt miliardów złotych, niewiele mniej niż na zbrojenia. Ciekawa też sprawa jest z tymi funduszami pozabudżetowymi, bo zaplanowaliście rzeczywiście spłatę P F R-u trzydzieści cztery miliardy złotych czy COVID dziewiętnaście prawie dwadzieścia dziewięć miliardów złotych, ale w żaden sposób nie rozwiązaliście problemów funduszy pozabudżetowych, wy je nawet zwiększyliście. Z budżetu wynika, że różnica pomiędzy tym państw-, polskim, tym nieudolnym liczeniem długu publicznego niepełnym, a tym europejskim rośnie do jedenaście przecinek dziewięć procent P K B, a w dwudziestym trzecim wyniosła dziesięć przecinek sześć procent. To znaczy problem funduszy pozabudżetowych rośnie zamiast maleć. Według Sła-, doktora Sławomira Dudka oznacza to, że ukryty dług w tych funduszach pozabudżetowych w latach dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć rośnie z trzystu sześćdziesięciu trzech do czterystu siedemdziesięciu dwóch miliardów złotych. I to pomimo spłaty tych ponad sześćdziesięciu miliardów złotych w tym roku. Oznacza to w dwa lata przyrost o sto dziewięć miliardów złotych. To są dwa lata, kiedy wy rządzicie, dwa tysiące dwudziesty czwarty oraz dwa tysiące dwudziesty piąty. sto dziewięćdziesiąt miliardów złotych, pomijając te wpły-, te spłaty tego budże-, tych funduszy, o tyle rosną te fundusze w dwa lata. To jest wasze dzieło. To wy ukrywacie te pieniądze w skali zbliżonej albo nawet przewyższającej skalę, w jakiej robiło to Prawo i Sprawiedliwość. Nie mam też żadnego zaufania do waszych szacunków dotyczących przychodu. Do, rok temu z tej mównicy mówiłem wam, że absolutnie zawyżacie, i to w sposób absurdalny, planowane wpływy podatkowe, w tym wpływy z V A T u w szczególności. Zawyżacie i wpisujecie wpływy z N B P u, których nie będzie. No, minął rok i Ministerstwo Finansów samo przyznało się, że rzeczywiście zawyżyło wpływy z podatków o czterdzieści miliardów złotych. Jednocześnie zaniżyliście w zeszłym roku budżet N F Z u o trzydzieści miliardów złotych. Do teraz Trzeba było wydatki N F Z-u zwiększyć o dwadzieścia dwa miliardy złotych, a do końca roku według ekonomistów trzeba będzie zwiększyć jeszcze o osiem miliardów złotych. W tym budżecie oczywiście nie znalazły się miejsca na obniżkę podatków. I teraz nie miałbym o to pretensji, gdyby premierem był Czarzasty, gdyby ministrem finansów był Zandberg, żeby ci, gdyby ci miłośnicy wysokich podatków, zwolennicy rabowania ciężko pracujących ludzi rządzili. Ale rządzi Platforma Obywatelska. Premier jest z Platformy, minister finansów jest z Platformy. Obiecywaliście obniżkę podatków. Obiecywaliście obniżkę podatku Belki, podwyższenie kwoty wolnej od podatku i tego nie dowieźliście. Albo okłamywaliście ludzi, albo rok temu nie znaliście sytuacji naszych finansów publicznych. Mówiłem wtedy, nie da się obniżać podatków i podwyższać wydatków i zachować dyscypliny budżetowej i równowagi budżetowej. Pan minister w debacie ze mną mówił, że się da. No i się nie dało. Znowu nie mieliście racji. Podsumowując, w sierpniu dwudziestego trzeciego roku Andrzej Domański opisał pisowski budżet w taki sposób, który oburzał się pan wtedy, że deficyt rośnie aż do stu sześćdziesięciu pięciu miliardów złotych, a poży-, a potrzeby pożyczkowe do dwustu dwudziestu pięciu miliardów. Napisał pan, pan tak: taki PiS w pigułce, przeproście i spadajcie. Dzisiaj w pana autorskim budżecie te wszystkie wartości są znacznie gorsze niż w budżecie PiSu. To kiedy pan przeprosi i kiedy pan odejdzie? Kończąc, dług jest zły, niezależnie od tego, czy zadłuża nas PiS, czy zadłuża nas Platforma Obywatelska. W budżecie powinno być jak najmniej pieniędzy, bo ludzie efektywniej sami wydają swoje pieniądze niż za pośrednictwem polityków i urzędników. Podatki powinny być niskie i proste, a ten budżet odrzucony.